Dzień dobry, witam wszystkich na konferencji prasowej po meczu dziewiątej kolejki P K O Ekstraklasy. Łódzki Klub Sportowy przegrał z Arką Gdynia jeden do czterech. W pierwszej części konferencji porozmawiamy o tym meczu z trenerem drużyny gości, panem Jackiem Zielińskim. Panie trenerze, gratulacje. Poprosimy o ocenę tego, co działo się na boisku.
Dziękuję bardzo. No dla nas bardzo ciężki mecz, bardzo ważny mecz, no można powiedzieć przełomowy mecz, bo my zdawaliśmy sobie sprawę, gdzie przyjeżdżamy do Ł K S-u, który gra dobrą piłkę, ale nie punktuje i ma sześć porażek z rzędu. Czytaliśmy też łódzką prasę, jak to wszystko wygląda. No natomiast my byliśmy już w takiej sytuacji, że tutaj żaden inny wynik niż zwycięstwo nas nie interesowało, dlatego się bardzo cieszę, że stanęliśmy na wysokości zadania. Chłopcy zagrali naprawdę dobry mecz i pod względem, bym powiedział, taktycznym i pod względem motorycznym wyglądaliśmy dobrze. No i po pięciu miesiącach mamy zwycięstwo wyjazdowe. My to, na to zwycięstwo czekaliśmy od meczu, od meczu w Kielcach pod koniec kwietnia. Trochę to trwało, no ale przełamaliśmy i tą y, złą pasę. Także cieszę się, jest światełko w tunelu, jest taki promyk nadziei, mamy trzy punkty, ale nasza sytuacja jest dalej ciężka i my się tym na pewno nie zachłyśniemy. Nie ma się na razie z czego e, zbytnio cieszyć, bo ta sytuacja nasza jest dalej ciężka, ale krok po kroku, myślę, wyjdziemy z tego.
Zapraszamy do zadawania pytań.
Panie prezesie, czy pan się spodziewał, że te bramki będziecie zdobywać tak łatwo? Tak przynajmniej było, tak było widać z trybun.
Wie pan, no, kto może zakładać, że, że bramki zdobędzie łatwo w meczu? Nikt nie zakłada, natomiast oglądając mecze Ł K S-u i przygotowując się do tego meczu, zauważyliśmy, gdzie mają problem, że ta defensywa no, nie jest za bardzo szczelna, że robi błędy, naciśnięta. Zagraliśmy wa-bank, zagraliśmy wysokim pressingiem, no i to przyniosło, myślę, nagrodę. No. Te dwie pierwsze bramki, myślę, ustawiły mecz, niepotrzebnie daliśmy po, tuż po przerwie trochę tlenu Ł K S-owi, no ale dwie takie fajne akcje, ładne kontry, myślę, że zakończyły ten mecz.
Czekamy na kolejne pytania.
Panie trenerze, no, patrzę w skład, Jakub Wawszczyk, no też debiut, debiut zdaje się w Arce, tak? I to już od razu z asystą bardzo ładną.
Znaczy, wie pan, no, wymóg młodzieżowca powoduje to, że my musimy no, szukać różnych rozwiązań. Z, na, z naszymi skrzydłowymi różnie nam wychodziło, dwóch podstawowych ma teraz kontuzję, więc dzisiaj trochę chcieliśmy inaczej zagrać, yy, choćby pod kątem Ł K S-u, w innym ustawieniu, bo graliśmy bez skrzydłowych nominalnych, tylko z czterema pomocnikami środkowymi ustawionymi w rąbie. To zdało egzamin, ale trzeba było gdzieś pasować młodzieżowca, więc Kuba, myślę, że w tak ciężkim meczu, no bo był ciężki mecz, bo, bo pomyłki w tym meczu by skutkowały dla nas bardzo ciężko. Dał sobie radę, piękna asysta po fajnej akcji ze Szlitladze i z Nalepą, także trzeba się z tego cieszyć i potwierdzać to w kolejnych meczach.
Poprosimy o kolejne pytania.
No i jeszcze a propos y, kolegi Gruzina Szypladze, też naprawdę no dzisiaj chyba tak jak gdzieś tam mówiło się, że może nie pasuje, może gdzieś teraz już potwierdził w takim meczu pod presją i też dwa gole i asysta i takie, no czuł się pewnie.
Zresztą od dłuższego czasu wygląda dobrze. My ściągając go wiedzieliśmy, że ściągamy dobrego piłkarza, bo C V miał naprawdę dobre. Natomiast piłkarza może nie tyle po przejściach, bo to on nie miał żadnych tam problemów pozaboiskowych, natomiast był po długim, e, rozbracie z grą, po długim takim niebycie piłkarskim. Dla nas najważniejsze było postawić go szybko na nogi, doprowadzić do użyteczności fizycznej. Jeśli już doszedł do takiego stanu, no to piłkarsko zawsze o niego byliśmy spokojni i on to tylko potwierdza. To jest naprawdę dobry piłkarz. Piłkarz też taki, bym powiedział, uniwersalny, bo on zagra na dziewiątce, na dziesiątce, zagra też na ósemce, więc to jest taki chłopak, który w środku pola da nam parę, parę wyborów, ale cieszę się, że, że jest naszym najlepszym strzelcem, ma już cztery strzelone bramki. No i czekamy na dalsze.
Ciśnienie zeszło z piłkarzy już teraz też?
Czy ciśnienie zeszło po tym meczu, natomiast no, ciśnienie jest dalej. My w dalszym ciągu jesteśmy, podejrzewam, w strefie spadkowej, tu się chyba nic nie zmieniło, więc, więc zdajemy sobie z tego sprawę, z powagi sytuacji. Ten jeden mecz ani nas nie przybliżył do utrzymania, ani, nie wiem, nie spowodował jakichś gwałtownych ruchów w drugą stronę, ale walka trwa dalej. Przed nami się dopiero zaczną, ja bym powiedział, mecze z czołówką tabeli, także my na razie musimy szybko się odbudować, zacząć jak najszybciej punktować, ale jestem dobrej myśli. Ten zespół pokazuje, że umie grać piłkę. Marko Vejinović też potrzebuje czasu na to, żeby dojść, wkomponować się w zespół. To samo Marcin Budziński, który dzisiaj zagrał naprawdę dobre spotkanie, ale który dłuższy czas też miał, można powiedzieć, rozbrat z taką konkretną grą, więc pomału, pomału myślę, że, że to się zazębi.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania do pana trenera? Jeżeli nie ma, dziękuję. Za kilka minut druga część konferencji.
Ja również dziękuję, do widzenia.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej po meczu L K S Arka Gdynia. Jest z nami trener L K S-u Kazimierz Moskal. Panie trenerze, poprosimy o tradycyjny pomeczowy komentarz.
Nie będzie żadnego komentarza po meczu, bo jedyne, co mi przychodzi do głowy po takim spotkaniu, jedyne słowo to jest kompromitacja. Myślę, że dzisiaj skompromitowaliśmy się w tym spotkaniu i to tyle, co mam do powiedzenia na temat tego, tego meczu.